Pomysłodawcą tego odcinka jest Natalia. Ostatnio na Instastory serialowej Doroty mogliśmy zobaczyć takie coś. Oczywiście musiałem zamazać krew, bo YouTube mógłby usunąć mi ten film. Kolega również pisał mi o tym. I tak wspólnie zastanawialiśmy się, od kogo może dostać Doris. Ja mam dwie podejrzane, Dominikę i Kaję. Dlaczego Kaja? Nie wiem, czy to jest prawda, bo słyszałem o tym na Insta serialowego Frodo bądź Kai. Jeden z nich gadał o tym, że Dorota zakocha się w Frodo, a jak wiemy, Kaja jest bardzo zazdrosna o Szczepana, chyba aż za bardzo. Przez to ich związek wygląda następująco. Jest Frodo i kula u jego nogi w postaci Kai. Jeśli rzeczywiście Doris będzie kleić się do Frodo, to dziewczyna może nie wytrzymać i wytłumaczyć jej to ręcznie, żeby trzymała się od niego z daleka. Dlaczego Dominika? Widziałem na Instadomi, że wprowadziła się do domu ekipy Krzyśka. Dokładnie wprowadzi się do pokoju Konrada. Możliwe, że będą razem, ale nie wiadomo tego na sto procent. Jeśli związałaby się z Konradem, a ta by się koło niego kręciła, to miałaby powód, żeby pobić Doris. Z Dominiki to trochę taka cicha woda, a jak to się mówi, cicha woda brzegi rwie. Osobiście stawiam na Kaję, ponieważ jest za bardzo zazdrosna o Frodo, a w takim napadzie można robić różne głupie rzeczy. Na końcu jeszcze wspomnę, iż na Instastory Kuby widziałem, jak Sara i Doris gadały na jakimś pomoście, więc może być coś na rzeczy, a zwłaszcza, że Dorota lubi zgrywać niewiniątko. Napisz w komentarzu, kto twoim zdaniem pobije Doris.